Witajcie, mam na imię Damian i nie jestem youtuberem. O czym będę mówił? Nie, ja nie, nie, ja nie jestem w stanie teraz już nic powiedzieć. No dobra, jeszcze raz mogę spróbować. A co mam zrobić w tym intro jeszcze raz? <sighs> No dobra, ale nie, no to dobra, jeszcze raz wszystko. Witajcie, jestem Damian i nie jestem youtuberem. Na co dzień jestem wykładowcą akademickim, ale ten trudny czas pandemii zmusił mnie do wejścia w internet. Wiele moich wykładów zostało odwołanych, rzecz oczywista. Natomiast pomyślałem sobie, że właśnie przez to medium mogę jakoś do wielu z Was dotrzeć. Wielu prosiło mnie, abym powiedział coś o tym, jak sobie chrześcijanie w starożytności radzili z pandemią, albo ojcze, powiedz nam, co przygotować przed śmiercią, kiedy ona nas dosięgnie. Nie wiem, czy jest to moment, aby o tym mówić. Przyszła mi wtedy na myśl taka historia o świętym Karolu Boromeuszu. Kiedy Karol Boromeusz grał w szachy, a bardzo lubił grać w szachy, ktoś zadał mu pytanie: Karolu, a co byś teraz zrobił, gdyby był koniec świata? On odpowiedział: grałbym dalej w szachy. I tak sobie pomyślałem, to co potrafię robić, to są wykłady. Może koniec świata nastąpi, może nie nastąpi. Karol Boromeusz mógł tak powiedzieć, bo był to człowiek święty, był przygotowany na koniec świata. Czy ja jestem przygotowany? Nie jestem taki pewien. Ale to, czym mogę się z wami podzielić, to się podzielę. O czym będzie ta seria? Ta seria pierwotnie miała być o ojcach Kościoła, o początkach chrześcijaństwa. I w jakimś sensie będzie, ale tak sobie pomyślałem, że opowiadanie o ojcach Kościoła od samego początku w kolejności chronologicznej jest rzeczą może dla wielu nudną, ale z pewnością obszerną. I w krótkiej serii nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego podzieliłem tę naszą serię na kilka tematów. W tych tematach będę zawsze mówił o jakimś ojcu Kościoła, ale będą to tematy dotyczące czego? Przede wszystkim Boga. Tak sobie myślę, że również w okresie pandemii, kiedy czytam, co się mówi na internetach, właśnie skąd się wziął koronawirus, czy to Pan Bóg, czy szatan, jak należy postępować w tym czasie, brać komunię na rękę do buzi i tak dalej.
Tak, dla wielu są to ważne tematy, ale tak sobie myślę, że istota sporu polega na tym, że wielu z nas interpretuje Pismo Święte w sposób dosłowny. Wyciąga z kontekstu wiele różnych fragmentów mówiących, ale Pismo mówi tak czy tak. A w jaki sposób interpretowali Pismo Ojcowie Kościoła? Pierwszy więc temat będzie dotyczył interpretacji Pisma. Będę mówił o różnych poziomach interpretacji Pisma, jak to widzieli Ojcowie Kościoła. Kolejny temat będzie dotyczył herezji. Herezji i tego, jakie właśnie błędne wnioski można z Pisma Świętego wyciągnąć. Bo każda herezja tak naprawdę opiera się o Pismo Święte. Kolejny temat będzie dotyczył tego, jaką wizję Boga możemy wyciągnąć z Pisma Świętego. Co nam Pismo Święte mówi wprost, a co też o Bogu mówili Ojcowie Kościoła. I żeby nie było tak teoretycznie, na koniec będzie trochę o moralności. Opowiem o koncepcie upodobnienia się człowieka do Boga. Wszystkich zainteresowanych tymi tematami zapraszam serdecznie.